A ja mam cały w ogóle.
Wow.
Kurczaki rozdaję, dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Haha, wziąłem pierwszy.
Ej, woda. A ja nie, ja też mam. A nie, bo to by mój. Dawaj jeden.
Już nic nie mam.
Bieda tutaj w tej naszej chacie wręcz.
Może i u mnie z głodem nie kiepsko, ale z życiem owszem.
A ja nie, ja mam pełne po prostu. Uwaga. Zapalię sobie światło tutaj. Łukasz, co ty tak łaskawie ten powiedz robisz, co?
Grasz na polskiej wersji czy na...
Nie, nie, nienawidzę tych polskich napisów. Są takie tandetne, że... Wolę, jestem przyzwyczajony do tego oryginalnego... O, żelazo, patrzcie państwo. Jestem przyzwyczajony do oryginalnego Minecrafta. Ten polski w ogóle nie pasuje tutaj.
Mnie też powoli zaczyna to męczyć. Ja tutaj ta polska wersja językowa chyba też sobie zmienię.
Nie, bo mi się, znaczy mi się ogólnie czcionka nie podoba. Taka jakaś cienka i w ogóle.
No, ta czcionka jest do dupy, powiem szczerze też.
No.
Zresztą w tej nowej wersji, to znaczy jest taka rzecz, że można robić sobie na przykład efekt Matrixa, jak ktoś wie.
To ja nawet nie wiedziałem.
Da się tutaj zrobić efekt Matrixa. Nawet na światach single player tak... Kurde, to wyglądało przez chwilę jak spawner. Już myślałem, że pojawił się ten.
Ja, co za typ. Ej. A ja nie wiem, jakim on cudem znajduje cały czas węgiel.
Człowieku, ja pomyślałem, że tutaj jest spawner. Przez chwilę.
No, taki otwarty z dziurą, nie? A on tam siedzi i się spawnuje.
Spawner Steve'a.
Proszę bardzo, <laughs> a zatukłem go tam.
Kurde, spawner Steve'a.
Łukasz, jakim cudem ty znajdujesz cały czas węgiel, co?
Normalnie.
Normalnie, no. Akurat się kopię w to miejsce, gdzie jesteś. Chodzę po mapie. A, z luźnym kilofem w łapie.
<laughs>
Chodzę po mapie, z moim luźnym kilofem w łapie. Czujesz to flow, bo ja nie.
Nie no, kurde, tą nazwę trzeba zmienić.
Co?
Tą nazwę trzeba zmienić.
Nie, luźny kilof jest spoko.
To jest chore.
Nie czujesz tego luzu? Ty, już jest prawie dzień, a tutaj mnie szkielet rąbie po twarzy. Następny. No nie mówcie, że znowu znalazł węgiel.
Znalazł chyba.
Nie, ale... Nie, to już jest chamskie, Łukasz, co ty masz?
X-ray.
Łukasz, masz X-raya?
No jasne, co to jest, no. To powiedz mi, jakim cudem ty znajdujesz akurat w tym miejscu, gdzie ty wchodzisz węgiel?
Fuk sama.
No, Fuksa, on cały czas na Creative gra.
On cały czas na creative?
Ta, się boi zombiaków.
Ja bym nie wytrzymał.
Czy ja tam raz może grałem na Creative? Co nie, bo nie wiem co nie.
Nie gra na creative, ciągle chyba o to chodzi.
Nie, tylko tam raz na... Gram też na... O, patrz, Zenek przed drzwiami.
Mówiłem, że o to chodzi, mówiłem, ale nie.
No ja tam na hardcora teraz pójdę z moim drewnianym mieczem. Tak, Łukasz, wyjdź, no wyjdź. Pięknie.
Proszę i się zabij.
Czekaj, czekaj, bo on się już jara.
Albo nie, sorry. Ja się nie powstrzymuję, sobie idź.
Ty, on tu jest. Tu są dwa, trzy, ja!
Jest, zginie.
Dawaj, to moje wszystko jest. No ten to jakiś tunel pokopał, co to jest w ogóle?
Co to jest za człowiek? No ja nie mogę, jakiś
Patrz to i leci na zębiaka, ale...
koksu.
Panie i panowie, znalazłem jaskinię.
Panie i panowie, zaraz zginę.
Ty, tu są zombiaki trzy. Nie, jeden. I creeper. Walnie. Nie, nie walnie.
Szkoda, że nie ma hardcora tutaj.
Poczuł mój luźny kilof.
Ugh.
Brawo. Brawo, człowieku, brawo. I po co żeś tam wlazł? A, po węgiel, no tak, bo ty jesteś pan od węgla, teraz będziesz węgiel nam zbierał, narażając swoje życie. A, narażaj się. Gdzie ty jesteś, Jaskier? A, tutaj.
Zbieram kurczaki.
A ja pójdę po drzewo, bo mieliśmy się tam budować, a jakoś tego na razie nie widzę. No jeszcze mi brakuje drzewa.
Trzeba je rozmnożyć.
A kopuluj se. Nikt cię nie broni, ja jestem daleko. Ty, wilki tu są, o, wezmę tego.
Jak ślimaki.
Łe, i wszystkie kości potraciłem. Dobra.
Tłuczemy wilka?
Ja nie mam miecza przynajmniej, bo dopiero sobie robię.
A ja będę hardkorowym koksu. Tylko sobie życie.
Dobra, czekaj, ja nagram, poczekaj, włączę F1. Dobra, witamy Państwa w dzikiej dżungli, gdzie groźny pies stoi, a ten go chce zatłuc z luźnego miecza.
Fu.
3, 2, 1, czekaj, w lewym narożniku jest.
Czekaj, czekaj, ja muszę... Najpierw muszę sobie życie zaregenerować.
<clears throat> No to ja przedstawię zawodnika mierzący pół metra, wilk Zbychu, gdzieś ucieka. Jego znakiem rozpoznawczym jest plamka na grzbiecie. W prawym narożniku mamy Steve'a, który śmierdzi najwyraźniej, bo mu coś leci spod pachy.
Albo z dupy.
I uwaga, zaraz do fightu. 3, 2, 1, poszli.
Charge!
A. O, i jeszcze jeden poszedł. I ziomale przyszli z dzicha.
Kurde mać! Jezu!
<laughs>
Fuck!
Ty, ale wilk też zginął. <laughs>
What the fuck?
Dobra. Znowu znalazłem węgiel. To dobrze dla ciebie.
No X-ray!
O, rzeczy. No, nie zbieraj ich, nie zbieraj ich, bo to jest tego.
Zaraz, jak ty masz? ŁukaszST, tak? Nie.
On ma ŁukaszST, ja mam RazorGSS. Jaki X-ray? Takie coś. Albo tekstur pack, albo mod. Nie, bo ty modów nie możesz, bo nie masz premium. Taki tekstur pack, przez który wszystko widzisz.
Zaraz, jak ty miałeś, bo ja tego... Kurde.
Nie, nie pichu tym razem. RazorGSS.
Razor. Zaraz, czekaj. GS. Fuck. Dobra.
Boże, już byś szybciej doszedł. <laughs>
No pięknie, teraz czanki.
No to weź tego, zrób reloga.
Na swoim tego nie mam, na każdym innym owszem.
A widzisz. Ej, dobra, tak trzeba by się zacząć budować trochę. Niech każdy sobie zrobi siekierę i rąbie. Bo w ogóle...
Czy ktoś mi coś zabrał?
Nie, no tam wszystko leży.
Gdzie?
No tam, gdzie walło. Znaczy, gdzie żeś zginął.
A, tutaj.
Wypadł, Łukasz, moje drzewo.
Tak, oddałem moje rzeczy. O tak.
A kto ci zabrał kurczak, czy co, bo nie kumam.
No lecą do mnie te rzeczy.
A, no dobra.
Poznaj moją energię.
No, Minecraft ci daje tą możliwość po prostu. 70, no bez jaj tej.
Co za gościu, no ja nie mogę.
Ej, to ty nam zostaw drzewo. Ha, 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 kloca nie masz.
Nie no, ja mam jakiś problem.
Ty, ale tu jest jakiś większy ten. Masz. No jedzenie potrzebujesz, a uciekasz, no.
Ja mam jakiś problem z Herobrine'em.
Że co? Uuu.
Podeszłem do niego, to zauważyłem, Boże, pomyliły mi się oczy z tym.
Ty, dynie. O, fajnie.
W ogóle to jest mod na Herobrine'a.
No wiem, widziałem, ale nie instalowałem jakoś miniara.
Ale cholernie to straszne, ja na tym grałem.
Grałeś?
No, grałem na tym.
I o co w sumie z tym chodzi?
Robisz mu ten, robisz totem, go nie możesz zniszczyć, co nie?
No to też widziałem. No.
Robisz totem, nawet jak, kiedy go aktywujesz, już nie możesz go zniszczyć. Nawet jeżeli go zniszczysz, to wtedy pokazuje się napis You will never be free.
Boże, schizy można dostać.
No.
I co chwila taki odgłos jak w jaskini, taki nie wiem, jakby ktoś coś szeptał albo coś w tym stylu.
Boże, do psychiatryka można trafić. Ej, ogólnie to już nagrywamy pół godziny, nie?
No. Dobra, coś tam zaczniemy budować jakieś podstawy i skończymy.
No ej, to dobra, to może teraz zatrzymamy i my zbudujemy i dokończymy. Widzimy się, znaczy przynajmniej ja skończę i ja się widzę z wami, jak już zbudujemy chatę.